No chodź. No. Bam, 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 bam. No, dawaj. Janek y, aktualnie ma dwanaście miesięcy. Zmaga się od urodzenia z chorobą genetyczną, jaką jest S M A. No, proszę. No puść. Super.
Maksiu cierpi na ciężkie porażenie mózgowe dziecięce. Jego mięśnie nie są wykształcone tak u zdrowego dziecka.
Taka jest niestety jego przypadłość, że każde dziecko z takim porażeniem, przez to, że nie ma mięśni wkoło kręgosłupa, nie jest nie dzieckiem niechodzącym.
Nadia się urodziła po prostu przedwcześnie, bo urodziła się w dwudziestym ósmym tygodniu. Wynikiem tego przedwczesnego porodu był wylew.
Wtedy właśnie tak troszeczkę no, ręce opadły, no i zaczęło się czytanie, jak to po prostu rokuje ten czwarty stopień tego wylewu.
Parę dni temu była rocznica tragicznego wypadku Oskara, kiedy to wypadł z balkonu, złamał kręgosłup w dwóch miejscach. Wypadek zakończył się no, paraliżem nóg i dolnej części brzucha.
Co dalej? Co teraz? Co to jest? Zebra. Przede wszystkim od samego początku ona ma taką, taką upartość, ale w takim pozytywnym nastawieniu. Są pewne rzeczy, których ona nie może i nie potrafi, ale nie zatrzymuje ją to, tylko ciągnie dalej, żeby tam w pewnym stopniu przekroczyć ten próg. Nie poddaje się, jest taka, że y, idzie dalej. Cieszy ją, jak na przykład y, pochwali się ją za pewną rzecz. No, rączki przekładamy do góry.
Nadia jest bardzo ruchliwa, wymagająca. Ona chce po prostu ćwiczyć, chce iść do przodu, tak jakby powiedzieć. No walczy, walczy o, o każdy krok.
Z czasem ma wyjść tak jakby, czy uszkodzenie jest większe niż tylko ruch, co będzie z mową, co będzie z myśleniem, co będzie dalej.
O chorobie de facto dowiedzieliśmy się w Dzień Matki. Pojechaliśmy właśnie odebrać wyniki, no i wtedy właśnie już została postawiona diagnoza, tak już oficjalnie.
Było to druzgocące, prawda, bo nikt nie chce usłyszeć takiej akurat diagnozy. Zawsze ma się nadzieję, że jest to coś troszkę łagodniejszego, że może nie tak strasznego.
Od razu podjęliśmy rękawice całą grupą znajomych, rodziny i później całą armią Janka, która stworzyła się. Było ciężko, niektórzy nie wierzyli, ale my gdzieś tej nadziei nie traciliśmy. Bum, bum, bum.
Do tej pory się chyba zbieramy, bo to nie jest coś, na czym można przejść do porządku dziennego, więc jakby pracujemy nad sobą samym.
Maksiu, udajesz, że cię nie ma? Jesteś tutaj. Maksiu jest świetnym dzieckiem, daje nam ogromnie dużo szczęścia.
Nie mówi, ale dużo rozumie. Jak mówiliśmy o operacji, na początku to płakał.
Ktoś się kręci znowu. Słyszałeś? Sytuacja z tą operacją, jego ratującą życie, była bardzo trudna dla nas.
Doszło do stu trzydziestu stopni wykrzywienia.
Deformacja była ogromna, płuco było przygniecione. I zdecydowaliśmy się na tą operację w Stanach, polecieliśmy.
Maksiu, jesteśmy na miejscu. Cieszysz się?
Udało się na szczęście zrobić na Florydzie.
Bardzo duże ryzyko było po prostu przy tej operacji, ale wszystko się udało.
Ja zrezygnowałam ze wszystkiego, co robię na rzecz tego, żeby wesprzeć go, jak tylko jest to możliwe.
Oscar really benefited from that.
Robimy, co możemy. Przede wszystkim codzienne rehabilitacje.
Od poniedziałku do piątku jeździmy w różne miejsca. Oskar trenuje no, cztery godziny, czasami pięć godzin dziennie. Próbujemy znaleźć to, co działa najlepiej. Jest to wszystko operacja długoterminowa. Wymaga bardzo wiele wysiłku od Oskara przede wszystkim. Idziemy do przodu, ale na razie obserwujemy to, co organizm jest w stanie z siebie dać. Mam nadzieję, że rehabilitacją zdziałamy to, co jest potrzebne, żeby zacząć chodzić.
Pomysł na Turbopomoc pojawił się na przełomie dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego roku.
Dosyć oryginalny pomysł, oryginalna fundacja.
Zróbcie dla jego rodziny duże brawa, żeby mieli siłę walczyć o jego zdrówko.
Jest to połączenie pasji do motoryzacji i chęci do pomagania.
Inicjatywa jest fantastyczna. Takich dzieci jak Maksiu jest bardzo dużo.
Są nowocześni, są fajni w tym, co robią.
Osoby, które interesują się motoryzacją, to jest to super sposób na pomoc.
Wyjątkowy, moi drodzy, samochód, wyjątkowy projekt Be Free Tour prowadzony przez Tomka.
Licytujemy przejazdy samochodami, licytujemy gadżety.
Przyszła kolej na nią i jest no, do zlicytowania.
dwa tysiące trzysta złotych po raz trzeci. Brawo ogromne!
The events that I've seen locally are extremely exhilarating.
tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta!
Lekka adrenalina się wdrażała, że ktoś licytuje, daj na to od stu złotych, a nagle na końcu cena jest tam, nie wiem, ponad dwa tysiące złotych.
Some of the most exciting cars that I've ever seen in my life.
Jako mama mająca dwójkę dzieci, nie dość, że pomagam, no to fajnie czas spędza po prostu rodzina z dzieckiem.
To było widać, że po prostu ludzie nie przyjechali tylko skorzystać, ale chcieli po prostu pomóc.
Jeżeli ta pomoc wiąże się z czymś takim, co też mogą dla siebie wykorzystać, myślę, że to na pewno przyciąga.
Będą, będą naprawdę wyjątkowe wrażenia z jazdy.
Wspomnienia, adrenalina to nam pozostanie na zawsze.
W tej formie staramy się zbierać środki, fundusze, pomagać tym potrzebującym dzieciom, niepełnosprawnym osobom.
Z iluś tam kilkaset nawet drobnych to po prostu rośnie ta kwota.
Dziękujemy bardzo.
Każda inicjatywa tutaj była dla nas bardzo cenna.
Jest dziewięćset, damy tysiaka. Jest tysiąc, brawo dla niego! Jest tysiąc złotych po raz pierwszy, czy będzie tysiąc sto?
I would recommend going to any of the events just to see the cars, just as a great family day out.
Wydarzenia pełne ekscytacji i jakby tutaj fani motoryzacji na pewno znajdą coś dla siebie.
You would have fun for the whole family. Bring your friends, bring your family. Great day out.
Warto pomagać i warto brać udział właśnie w tych eventach Turbo Pomocy. I warto się do nich zgłaszać.
Działajmy razem, dobro wraca. Niech ta pomoc będzie naprawdę turbo.
Janek właśnie chciał wam przekazać, że wyniki są w porządku.